W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, nasza kochana Mamo, dziękujemy Ci za czas tych rekolekcji i chcemy odkrywać to, jak Ty jesteś przy nas, przy każdym z nas, każdego dnia. Chcemy rozważać tajemnice różańcowe i przytulać się do Twojego serca, przytulać się do różańca. Maryjo, ucz nas się modlić.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, przedostatnie nasze spotkanie sanktuaryjne. No i dzisiaj zadanie już chyba niełatwe znowu. No ale zobaczmy. Skoro towarzyszymy Maryi na jej drogach przez cały ten miesiąc, to pomyśleliśmy sobie z ciociami, że warto by sprawdzić tak, czy potraficie i rozwiązać sobie tego typu zadanie.
Pokaż dzieciom, niech najpierw same spróbują.
Przeczytam instrukcję. Ułóżcie chronologicznie, czyli w kolejności występowania. Tutaj chodzi konkretnie o wydarzenia z życia Maryi, czyli od młodości Maryi do jakiegoś jej późnego wieku, czy późniejszych wydarzeń, od tych najdalszych, najwcześniejszych do tych najpóźniejszych.
Dobra. To wy sobie zróbcie sami teraz, chwilę macie, a zaraz z nami sprawdzicie. Ciocia, pomagaj mi, to już będę w hasło wpisywała.
Co było najpierw?
Co było najpierw?
Na pewno był Gabriel.
Najpierw to trzeba przeczytać wszystkie ze spokojem, prawda?
No powrót z Egiptu. No dobra, przeczytałyśmy.
Mhm.
To Gabriel pierwszy?
A gdzie tu mamy Gabriela?
Tak, tu.
Zwiastowanie Najświętszej Marii Pannie.
Zwiastowanie.
I to będzie literka.
V.
Tutaj jedynkę wpisujemy, żeby się nie pomyliło.
Tak, oczywiście.
Ok.
Po zwiastowaniu było narodziny Pana...
Szukamy, co będzie dalej.
Nie. Bo do Elżbiety poszła przecież.
Tak, nawiedzenie
Mhm.
Przecież zdrowaś Maryją, łaski pełna.
Elżbiety.
Nawiedzenie świętej Elżbiety.
2.
Teraz narodziny Pana Jezusa. Potem ofiarowanie w świątyni.
Przyspieszaliśmy.
Nie, przepraszam, bo przecież jeszcze uciekali. Ucieczka do Egiptu, ciociu, jeszcze.
Ale to już jak się Jezus urodził?
Mhm. Najpierw było ofiarowanie.
Tak.
Najpierw ofiarowanie.
Tak, najpierw Pan Jezus był ofiarowany w świątyni.
I ucieczka.
Do Egiptu.
5. Co tu jest za literka? A, spójrzcie, dobrze te literki układam.
Mhm. Nie wiem, Wajla.
Ciocia.
Wajla po
No to nie
Dobrze.
hiszpańsko brzmi.
jest polska nazwa, więc to jest trudne, ciocia, to jest trudne, tak.
A, ciocia już tu wie, ona dlatego mi tu właśnie ma. Dobra, jedziemy. Jak byli w tym Egipcie, to oni wrócili z niego na całe szczęście.
Waila. Jest powrót z Egiptu.
Czyli to jest szóstka.
Szóstka. I w szóstce N.
Literka N.
Co dalej?
Kana Galilejska. Pierwszy cud. Zgadza się?
Chyba nie.
Nie. Dobrze, to szukam dalej.
Myślę, że potem będzie szukanie Jezusa,
Ach, no jasne, Pan Jezus ma 12
Zgubił się w świątyni.
który pozostał w świątyni.
lat. No dobrze.
A dopiero potem się pojawi coś takiego jak cud w Kanie Galilejskiej.
Jak cud? Czyli 8. Sprawdźcie, czy macie dobrze też tak. To naprawdę jest <laughs> dzisiaj bardzo trudna nazwa. Jeszcze w ogóle nie wiedziałam, że takie nazwy to istnieją, słuchajcie.
Ósemka A.
A, dobrze, że literki są polskie nasze tutaj takie.
Dobrze. Teraz szukamy dziewiątki, dziesiątki, jedenastki.
Dziewiątka. W niebo wzięcie mamy, słuchajcie, Maryja zostaje matką ludzi, oczekiwani na Ducha Świętego.
Najpierw Maryja została pod krzyżem mamą wszystkich ludzi.
Tak jest.
To tu, stus, to tu, stus,
Mhm.
I tu mamy dziewiątkę.
to tatua.
Tu mamy dziewiątkę i mamy N.
Dziewiątka. I
Potem mamy dziesiątkę, wstąpienie Ducha Świętego i jedenastka będzie w niebowzięcie, tak? Czyli N, dziesiątka,
drugi raz N.
Tak.
O, 2N.
tak.
I
I nasze dzisiejsze miejsce, do którego zmierzamy, to
Vailankani. Trudna nazwa.
Wajlankani.
brzmi całkiem egzotycznie dla nas.
Bardzo trudna nazwa.
Zobaczmy, gdzie to jest.
Vailankani, moi kochani, jest w Indiach. Tutaj przy
No, na samym koniuszku.
wybrzeżu.
Co ja Wam mogę jeszcze powiedzieć a propos Vailankani? Sprawdzałem, jak tam dotrzeć. Właściwie nic nie mogłem znaleźć poza jedną rzeczą, którą znalazłem, że można tam dotrzeć na piechotę. No przynajmniej 2,5 miesiąca, kochani, słuchajcie. Ale co dla chcącego nic trudnego. Jak będziecie bardzo zmotywowani, to może kiedyś Wam się uda.
W Vailankani, moi kochani, mamy sanktuarium Matki Bożej Dobrego Zdrowia. Mówimy, że to jest takie indyjskie Lourdes. Bardzo słynie to miejsce cudami. Wiąże się z tym historia, kiedy to do jednego chłopca najpierw przyszła Matka Boża z Dzieciątkiem Jezus i prosiła go o mleko dla Pana Jezusa. I od tego momentu została wybudowana kapliczka z figurką Matki Bożej z Panem Jezusem. Później Matka Boża Ukazała się drugiemu chłopcu, którego prosiła o maślankę. On się podzielił i też został cudownie uzdrowiony, bo był sparaliżowany. Słuchajcie, Maryja kazała mu wstać i iść, żeby poprosić Pana o budowę tutaj kapliczki, a on powiedział: Maryjo, ale ja nie mogę, bo ja jestem sparaliżowany. I wtedy Maryja poprosiła Pana Jezusa i Pan Jezus uzdrowił chłopca.
No, piękne.
I biegł, słuchajcie, 10 kilometrów biegł i powstała kapliczka, a dzisiaj jest tam piękne sanktuarium. I o jeszcze jednym cudzie chciałam powiedzieć, słuchajcie. W 2004 roku takie straszne tsunami nawiedziło Indię. Bardzo, słuchajcie, wysoka fala na 10 metrów zalała całe tam wybrzeże, wszystko w tym Wailankani i wydarzył się cud. Jedno miejsce ocalało. Słuchajcie, ta 10-metrowa fala zatrzymała się, słuchajcie, przy progu sanktuarium Matki Bożej Dobrego Zdrowia. Wewnątrz kościoła było 2000 ludzi. Nikomu się nic nie stało, słuchajcie, oni nawet nie wiedzieli, że jest tsunami. Taką moc ma, zobaczcie, Pan Bóg, Eucharystia i Maryja.
Pięknie.
Cudnie.
Pięknie, pięknie. No te cuda, właśnie ten pierwszy cud przecież w Kanie Galilejskiej, cud
Wailankani.
Wailankani, bardzo trudna nazwa, ale na pewno się jej nauczę, bo dobrego zdrowia to też taka piękna Maryja, która dba o nasze tutaj, o nasze bycie na ziemi. To mi się tak kojarzy właśnie z takim, wiecie, jak w Kanie Galilejskiej, no to były te kany, nie?
Kany.
I zobaczcie, ja dzisiaj przygotowałam dla Was taką pracę, to <laughs> nawet nie jest praca plastyczna, ale jak weźmiemy sobie coś takiego, co przypomina taką kanę, na przykład taki słoik, to możemy do niego powrzucać teraz na bieżąco, na przykład w październiku to jeszcze są kasztany, prawda? Można też coś innego, jak mamy jakieś takie mniejsze kamyczki sobie pozbierać. I wiecie co? To jest różaniec. <laughs> Wyobraźcie sobie, że to jest różaniec. Różaniec dla wszystkich, którzy będą przychodzić do naszego domu, bo będą sobie brali jeden taki kasztan do ręki, będą z nim chodzili, będą sobie mówili zdrowaś Maryjo. Jak odmówią, odkładają do drugiej kany. I odkładają i bierze ktoś następny zdrowaś Maryjo. I wieczorem sprawdzamy, ile nam się w tym takim naszym słoiku, czy jakimś wiaderku, czy pudełku plastikowym, czy szklanej kanie nazbierało i ile my dzisiaj ofiarowaliśmy róż Maryi, ile odmówiliśmy różańcy. Taka jesienna praca plastyczna.
Taka też codzienna, bo tak jak teraz rozmawiamy, nie? Zobaczcie, z jednej strony jest Kana Galilejska i ten cud taki codzienny, wino.
Drugi cud, ten Wajlankani, mleko, tak?
Mleko też.
Niesamowite, że Maryja przychodzi do nas w codziennych sprawach.
Przychodzi, a my ją prosimy: Maryjo, rozwiąż te nasze problemy. Jest taka Maryja, o której już w rekolekcjach wielkopostnych też wspominaliśmy, Maryja rozwiązująca węzły. Zobaczcie, jak weźmiemy sobie te nasze węzły, też na naszych różańcach, pamiętacie, wiązaliśmy takie węzełki i będziemy prosić Maryję, modląc się, do tego też tam jest specjalna modlitwa, to sobie możecie do tego wrócić, to możemy te supełki, które ciocia tutaj tak skrupulatnie pozawiązywała na tym naszym różańcu, my sobie możemy je rozwiązywać, bo na przykład mamy taki problem z naszą chciwością, że nie chcemy się dzielić zabawkami z bratem, ani jakimiś innymi rzeczami, które dostaliśmy fajnymi. Chcemy, Maryjo, ty się tym zajmij, ty to rozwiąż, ten mój węzeł życia. I zobaczcie, jak to się uda, to my sobie tak powiemy, a jeden supełek mniej z tych naszych supełków, co się nauczyliśmy wiązać. Maryja rozwiązująca węzły.
I jeżeli chcemy, żeby Maryja dawała nam tę siłę, żeby wypraszała dla nas te łaski, żebyśmy mogli te węzły rozwiązywać, to prośmy ją, chwytajmy za różańce i módlmy się razem. Z Panem Bogiem.
Do jutra.
Z Panem Bogiem.
Czwarta tajemnica chwalebna, wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Pan Jezus otworzył nam niebo i powiedział, że jest tam dla nas miejsce, dla każdego z nas. I właśnie Matka Boża jest dla nas najlepszym przykładem tego. Ona została wzięta do nieba i chce, żebyśmy wszyscy się tam spotkali. My też chcemy być w niebie razem z Panem Jezusem i z Matką Bożą. Śmierć tak naprawdę nie jest końcem, ale później czeka nas w niebie cała wieczność razem z Panem Jezusem, z Matką Bożą, ze wszystkimi, których kochamy, ze wszystkimi, za których się modlimy. Więc połóżmy rękę na naszych sercach i powtórzmy modlitwę. Maryjo, dodaj mi sił, abym w moim życiu brał z Ciebie przykład. Pomódlmy się dziesiątką różańca.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen.
Zdrowaś
Łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Pan z wami. Przez niepokalane serce Maryi niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.